Pułkownik Marek Pietrzak, rzecznik prasowy, Dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej. Siedmiokrotnie o tyle wzrosło zainteresowanie służbą w Wojskach Obrony Terytorialnej. Oczywiście e, wszystko to związane jest z tym, co w tej chwili dzieje się na Ukrainie, czyli z inwazją Rosji na Ukrainę i z takim oddolną inicjatywą wielu Polaków, którzy na kanwie tych wydarzeń chcą dołączyć do wojska, chcą odbyć szkolenie, chcą umieć posługiwać się bronią, chcą po prostu być lepiej przygotowani do obrony ojczyzny w przypadku, gdyby zaszła taka potrzeba. Najwięcej ten siedmiokrotny wzrost jest wyliczony na podstawie wielu kontaktów, które, które wykonują nasi potencjalni ochotnicy z nami, z Wojskami Obrony Terytorialnej. Najbardziej obleganym, obleganą formą kontaktu są nasi rekruterzy. Mamy ich kilkuset w całej Polsce. Aby się z nimi skontaktować, wystarczy wejść na stronę w w w kropka rekruterzy kropka terytorialsi kropka w p kropka mil kropka p l. Na tej stronie w bardzo prosty sposób można znaleźć swojego rekrutera z powiatu, w którym się mieszka. Wystarczy wpisać nazwę powiatu i na ekranie pojawi się kontakt do rekrutera. Rekruterzy to są nasi żołnierze, którzy pełnią służbę od co najmniej roku, posiadają wiedzę, doświadczenie w służbie i mogą odpowiedzieć na wszelkie pytania związane ze służbą na temat sposobu rekrutacji, służby, korzyści, obowiązków, tego, jak wygląda szkolenie. I tak jak powiedziałem, aby się skontaktować z naszym rekruterem, wystarczy wejść na stronę w w w kropka rekruterzy kropka terytorialsi kropka w p kropka mil kropka p l i tam wpisać nazwę powiatu. Oczywiście zainteresowanie formą, zainteresowanie służbą W O T bierze się też z bardzo wielu komentarzy, jakie ostatnio słyszymy za pośrednictwem i mediów, i kanałów społecznościowych o spektakularnych sukcesach ukraińskiej obrony terytorialnej. Te wszystkie informacje, można powiedzieć, że spowodowały zmianę postrzegania naszych wojsk obrony terytorialnej. Duża część społeczeństwa zrozumiała rolę W O T-u i siłę właśnie tego hasła naszego, czyli terytorialności, siłę ducha walki i te osoby po prostu przekonały się, że lekka piechota rzeczywiście potrafi efektywnie walczyć z czołgami, o czym już w dwa tysiące siedemnastym roku, albo o czym zapewniał w dwa tysiące siedemnastym roku nasz dowódca generał Kukuła, za co był często wyśmiewany i negatywnie komentarze w stosunku do tego się pojawiały, a w tej chwili widzimy, że rzeczywiście ta ukraińska obrona terytorialna bardzo efektywnie zwalcza pododdziały pancerne, opancerzone, Jest po prostu efektywnym narzędziem walki armii ukraińskiej. Kolejnym, kolejnym kanałem komunikacji z nami dla wszystkich tych, którzy chcą dołączyć do Wojsk Obrony Terytorialnej, jest infolinia wsparcia rekrutacji pod numerem osiemset sześćset dziewięćdziesiąt sześć zero siedemdziesiąt siedem. Można również uzyskać kontakt z jednym z naszych żołnierzy. Ci żołnierze dyżurują pod tym numerem siedem dni w tygodniu od godziny siódmej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści i są oni również w gotowości do rozwiania wszelkich wątpliwości i odpowiedzenia na wszelkie pytania dotyczące służby w W O T. Można też rejestrować się za pomocą portalu w w w kropka zostań żołnierzem kropka p l. Jest to portal rekrutacyjny dla całych sił zbrojnych, nie dla tylko W O T u. Umożliwia ten portal zdalną aplikację do służby w W O T. Po rejestracji ochotnik maksymalnie w, czterna-, w ciągu czternastu dni otrzyma informację, kiedy i w którym wojskowym centrum rekrutacji ma się stawić, aby dopełnić formalności i przejść wymagane badania. Oczywiście najbardziej trady-, jest jeszcze najbardziej taka tradycyjna forma rekrutacji, czyli wizyta w Wojskowej Komendzie Uzupełnień. W W K U można zasięgnąć informacji o służbie, o terminach szkoleń oraz złożyć formalny wniosek o służbę do naszej formacji. Wojska Obrony Terytorialnej są piątym rodzajem sił zbrojnych. Żołnierze nasi mają takie same i prawa, i obowiązki jak żołnierze innych rodzajów sił zbrojnych. Składają taką samą przysięgę wojskową, chodzą w tych samych mundurach, mają takie same wyposażenie. Można u nas pełnić służbę zawodową, to dotyczy około piętnastu procent żołnierzy, oraz ochotniczą, czyli tak zwaną terytorialną służbę wojskową. Ta forma służby zapewnia możliwość pogodzenia dotychczasowej aktywności zawodowej, szkolnej, akademickiej z pełnieniem służby wojskowej. Szkolenie ochotników W O T odbywa się w formie rotacyjnej w wymiarze minimum dwóch dni w miesiącu. Odbywa się ono w weekendy, tak aby w jak najmniejszym stopniu kolidowało właśnie z obowiązkami tymi cywilnymi. Średnia wieku naszych żołnierzy to trzydzieści dwa lata. Jest u nas bardzo duży, bardzo dużo kobiet. Co piąty żołnierz W O T jest kobietą. Na dzień dzisiejszy Wojska Obrony Terytorialnej liczą trzydzieści dwa tysiące żołnierzy. Nasze struktury są w każdym województwie. Mamy w swojej strukturze piętnaście brygad O T oraz dwa centra szkolenia. W tym roku planujemy powołanie brygady w Warszawie, brygady stołecznej oraz brygady nadbużańskiej i przemyskiej na wschodzie naszego państwa. Służba w Wojskach Obrony Terytorialnej to wiele profitów, od, począwszy od samorealizacji, podnoszenia swoich kwalifikacji, po budowanie przyszłości dzięki zbilansowaniu życia takiego osobistego ze służbą, aż kończąc na korzyściach finansowych. Każdy żołnierz, ochotnik otrzymuje uposażenie za każdy dzień służby. Jest ono nieopodatkowane, dla szeregowego wynosi ono w tej chwili sto siedemnaście złotych. Oprócz tego żołnierze otrzymują dodatek za gotowość, to jest czterysta jedenaście złotych miesięcznie, również nieopodatkowane. Naszym żołnierzom przysługuje dodatek funkcyjny, motywacyjny, nagrody finansowe. Nasi żołnierze korzystają ze zniżek na przejazdy środkami komunikacji publicznej oraz P K P oraz chociażby na tańsze paliwo w stacjach Orlen. Każdy żołnierz ma możliwość korzystania z szerokiej oferty kursów, szkoleń doskonalących, kwalifikacyjnych oraz posiada otwartą ścieżkę kariery poprzez kursy podoficerskie i oficerskie. Aby zostać żołnierzem W O T należy spełnić kilka podstawowych zasad. Trzeba być pełnoletnim, mieć polskie obywatelstwo, być zdrowym i niekaralnym. Nie można też pełnić służby w innych rodzajach wojsk czy niektórych służbach mundurowych. Pełne szkolenie żołnierza W O T trwa trzy lata.